Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty, a dzisiejszy odcinek w takim troszkę luźniejszym wydaniu będzie dotyczył, jak widzimy na głównym planie, programu Alibre Atom trzy D oraz urządzeń z firmy trzy D Connexion. W tym konkretnym przypadku skupimy się na manipulatorach, a naszymi bohaterami jest tu manipulator SpaceMouse Enterprise oraz SpaceMouse Wireless, wyposażony w główny manipulator oraz dwa przyciski pomocnicze, który komunikuje się z komputerem za pomocą nadajnika, odbiornika, nadajnika U S B. I teraz odpowiemy sobie na bardzo proste pytanie, które gdzieś tam czasami się pojawia z racji wątpliwości związanych z programem Alibre Atom trzy D. Widzimy teraz ogólny podgląd na stronę trzy D Connexion i jak wejdziemy sobie teraz na programy wspierane przez firmę trzy D Connexion, to wśród bardzo dużej listy programów znajdziemy właśnie program Alibre Design. Ale na temat programu Alibre Atom trzy D nie ma ani śladu i stąd pojawiają się wątpliwości, czy manipulatory są rozpoznawane przez ten program lub inaczej, czy w tym programie możemy swoją pracę wspierać za pomocą manipulatorów trzy D. Naszym bohaterem jest tutaj taki bardzo prosta blokada, nazwijmy to taki skobelek, który tutaj właśnie widzimy w postaci już wydrukowany z racji prototypowania, ale właśnie to z racji tego, że ten program Alibre Atom trzy D świetnie nadaje się pod projektowanie prostych elementów pod wydruk trzy D. I jak przejdziemy sobie teraz na opis tego programu, to właśnie tutaj znajdziemy kluczowy element tej całej naszej układanki i tej zagadki, ponieważ jak tutaj widzimy w opisie tego programu, Alibre Atom trzy D wywodzi się z Alibre Design. Jak do, przejdziemy na stronę główną firmy DATACOMP Polska, to tutaj dowiemy się, że program Alibre Design jest to profesjonalne oprogramowanie C A D trzy D, natomiast z tego oprogramowania profesjonalnie firma, która odpowiada za, za program Alibre, stworzyła właśnie program Alibre Atom trzy D, który właśnie służy do takich prostych zastosowań jak modelarstwo, czy właśnie projektowanie elementów pod wydruk trzy D. Ze względu na cenę tego programu praktycznie jest duża szansa, że osoby, które poszukują takiego programu, są w stanie, są w stanie sobie na taki program pozwolić. I teraz, jeżeli byśmy potrzebowali narzędzia, które będzie nam pomagało w pracy z tym programem, no to najprostsze, co może być dla osób, które potrzebują takich narzędzi, to oczywiście manipulator. I tutaj oczywiście możemy skorzystać z manipulatora bardziej zaawansowanego, co widzimy, że działa, ale również możemy skorzystać z manipulatora podstawowego, czyli też tej, tej najprostszej wersji manipulatorów, o których informacje znajdziemy właśnie na stronie firmy trzy D Connexion w zakładce SpaceMouse i jak sobie tutaj przejdziemy, będziemy mieli wszystkie warianty, wszystkie manipulatory, jakie są tutaj możliwe wraz z ich cenami i sposobem, jak można taki manipulator nabyć. No i oczywiście tutaj jeszcze jest kwestia taka, że sterownik, który my używamy do obsługi tych urządzeń, one mają w sobie zaszyte rozpoznawanie programu. Jak już wspominałem w innych filmach, które możecie na moim kanale znaleźć dotyczących właśnie tych urządzeń oraz sterownika, to wiecie się, że ten sterownik po to rozpoznaje program, żeby w zależności od tego programu inaczej skonfigurować sobie swoje przyciski. I teraz moim zdaniem właśnie bardziej adekwatnym urządzeniem pod Alibre Atom trzy D będzie ten prostszy manipulator SpaceMouse Wireless. Wynika to z tego, że nie wszystkie operacje, które znamy z SolidWorksa, które znamy z Inventora, czy z, z N X-a, Solid Edge'a i tak dalej, są tutaj rozpoznawane w właśnie w relacji Alibre Atom trzy D oprogramowanie trzy D Connexion. Gdybyśmy używali tego bardziej zaawansowanego programu, czyli Alibre Design, no to pewnie tu byśmy wtedy mogli liczyć na większą możliwość wykorzystania tych przycisków, natomiast poboczne przyciski również są możliwe do tutaj udziału. No i teraz jak sobie sprawdzimy, bo prawdopodobnie nie mam aktualnie podpiętego tego, mani-, tego manipulatora. Oczywiście ktoś powie, no jak tutaj widzimy odbiornik nadajnik U S B, to wiadomo, że jest niepodpięty, ale jeszcze przypomnę, że klawiatura trzy D Connexion ma funkcję parowania ze sobą urządzeń bezprzewodowych. Czyli w tym przypadku bez tego receivera U S B jestem w stanie ten manipulator podpiąć przez klawiaturę do komputera i spróbujemy to dla przypomnienia zrobić, tylko muszę przejść sobie w ustawienia klawiatury, ustawienia sparowane urządzenia i tutaj mogę sobie teraz kliknąć dodaj urządzenie. Klikam sobie SpaceMouse Wireless. No i teraz tutaj mam instrukcję, co muszę zrobić, czyli muszę przełączyć mój manipulator w tryb wyłączony, następnie muszę go włączyć i teraz za chwilę powinienem mieć ten manipulator sparowany. Jak tutaj widzę, już wszystko działa tak, jak powinno, żeby można z niego było pracować. Klikam sobie Continue, OK, Close, dodane i teraz jak przejdziemy sobie na Alibre Design, no to już widzimy, że tym manipulatorem już jestem w stanie razem i tym oczywiście, żeby było jasne, jednym i drugim jestem w stanie już sobie nawigować i w ten sposób widzimy, że te manipulatory dobrze działają. Oczywiście teraz mi jest niewygodnie w tej pozycji trzymać, dlatego ten mechanizm wykonuje dziwne ruchy. Więc tutaj, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, myślę, że zostały one rozwiane. Także śmiało możemy tutaj łączyć Alibre Atom trzy D z urządzeniami trzy D Connexion i będą one tutaj działać. Natomiast teraz jako ten element poboczny, czyli to sprytne urządzenie, jest to bardzo prosty rygielek, który właśnie został w programie Alibre Atom trzy D zaprojektowany. To jest na moje potrzeby taki na razie prototyp, z racji tego tu jest maksimum, że tak powiem, oszczędności materiału, stąd kształt może jest taki bardzo kanciasty i, i minimalistyczny, ale jak tutaj widzimy, żeby można było ten rygielek, powiedzmy, że jest zabloko-, w trybie zablokowanym, żeby go można było schować, musimy wstępnie użyć pewnej siły, żeby nacisnąć przycisk i wtedy dopiero możemy ten rygielek wycofać. Siłę nacisku, jaką potrzebujemy wykonać, jest regulowany przez po prostu ilość sprężynek. Możemy oczywiście po prostu mocniejszą sprężynę dodać, ale nie miałem mocniejszych sprężyn. Dlatego takie sprężynki, jakie miałem w zasięgu, tak specjalnie tutaj wprowadziłem taką kostkę, gdzie przez zmianę tej kostki możemy zmieniać liczbę sprężynek, a tym samym potrzebną siłę do nacisku. Aczkolwiek tutaj akurat wymagane było użycie dwóch sprężynek, jest to optymalna siła do tutaj sytuacji, w której może to zostać, gdzie, gdzie może nastąpić próba tutaj grzebania, majstrowania przy tym rygielku. No i widzimy, że w ten sposób to działa, także można wprowadzić ostateczne tutaj ewentualne jakieś drobne poprawki i taki sobie zespół zmontować i można go wdrożyć, że tak powiem, do działania w miejscu specyficznym, gdzie ciężko jest znaleźć gotowe rozwiązanie, które by sobie zadziałało. Także pokrótce, na koniec jeszcze, żeby wszystko tutaj było, jeżeli ktoś chce uzyskać więcej informacji na temat manipulatorów oraz tego, jakie oprogramowanie jest wspierane przez te urządzenia firmy trzy D Connexion, zapraszam na stronę firmy trzy D connexion kropka com i wtedy, jeżeli korzystamy z polskiej przeglądarki, automatycznie na język polski nas przestawi, jeżeli nie jesteśmy w stanie sobie tutaj język wybrać, gdybyśmy potrzebowali. Natomiast gdybyśmy chcieli dowiedzieć się więcej w temacie oprogramowania Alibre Design, zapraszam na stronę datacomp kropka com kropka p l, ewentualnie na alibre kropka p l, gdzie dowiemy się więcej w temacie programu Alibre Atom trzy D bądź pakietu Alibre Design. Także tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.